Wtedy odezwał się Jan. Nauczycielu, w takim razie powiedz nam, czy postąpiliśmy we właściwy sposób. Jakiś czas temu spotkaliśmy człowieka, który wyrzucał demony, powołując się na ciebie. Ponieważ nie należał do naszej grupy, zabroniliśmy mu tak czynić. Wtedy Jezus rzekł: nie powinniście byli tak się zachować. Nie zabraniajcie ludziom czynić takich rzeczy. Nieczęsto bowiem zdarza się tak, by ktoś, idąc za moim przykładem, otrzymał moc czynienia cudów i zaraz potem był gotów źle mówić o mnie albo mi złorzeczyć. Tak więc każdego, kto nie jest nam przeciwny, traktujcie jako osobę po naszej stronie.
Apostoł Jan przychodzi do Jezusa z informacją, że ktoś, kto nie należy do ich grupy, wyrzuca demony w jego imię. Jezus odpowiada: nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w moim imieniu, nie będzie mógł zaraz potem źle o mnie mówić. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Ta sytuacja ukazuje nam dwie rzeczy, które są głęboko zakorzenione w naszej ludzkiej naturze: zazdrość i pragnienie wyłączności. Apostołowie byli przekonani, że mają monopol na działanie w imię Jezusa. Myśleli, że tylko oni mają prawo korzystać z tej mocy, jaką dał im Mistrz. Ale Jezus, jak zawsze, zmienia im perspektywę spojrzenia. Chodzi w tym o to, że Boża łaska jest dostępna dla wszystkich i nie jest ograniczona do wąskiej grupy wybranych. Współczesny świat często stawia nas w podobnych scenach. Żyjemy w społeczeństwie, które lubi dzielić ludzi na naszych i obcych. Często myślimy, że tylko nasza grupa, wspólnota i religia mają prawdziwy dostęp do Boga. Jednak w rzeczywistości Boża miłość i łaska nie mają granic. Każdy, kto działa z miłością i czyni dobro w imię Jezusa, jest Jego uczniem. Chrystus przypomina w Ewangelii, że nasze ludzkie podziały są dla Boga nieważne. On działa poprzez każdego, kto jest gotów służyć miłością.
W dwunastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian święty Paweł mówi: Wszyscy bowiem zostaliśmy zanurzeni w jednego i tego samego ducha, to znaczy w ducha Chrystusa. Dlatego tworzymy jedno ciało, Żydzi i nieżydzi, niewolnicy i wolni. Trwając zaś w tym ciele, wszyscy możemy z tego samego źródła, którym jest Duch Chrystusa, jednakowo gasić nasze duchowe pragnienie. Trudno o jaśniejsze przesłanie, że wszyscy, niezależnie od kościelnej przynależności, jesteśmy częścią jednej Bożej rodziny. Co Biblia mówi na temat zazdrości? W piątym rozdziale listu do Galatów Paweł wymienia zazdrość jako jeden z uczynków ciała, które są przeciwne owocom ducha. Oto jego słowa. Sami zresztą doskonale wiecie, jakie uczynki biorą się z postępowania według poddanej prawu starej natury. Rozwiązłość seksualna i pornografia, nieczystość, chamstwo, bałwochwalstwo, magia, nienawiść, spory, zazdrość, porywczość, intrygi, niezgoda, rozłamy, zawiść, pijaństwo, rozpasanie i im podobne. To oznacza, że Paweł zalicza zazdrość do katalogu grzechów. W czternastym rozdziale przypowieści Salomona zazdrość jest opisana jako siła zabierająca spokój. Spokój serca to dla ciała życie. Zazdrość jest jak próchnica kości. Zazdrość może prowadzić do złych uczynków. Z kolei historia Kaina i Abla, opisana w Księdze Rodzaju, pokazuje, jak zazdrość doprowadziła do morderstwa. W Nowym Testamencie zazdrość była jednym z motywów, które doprowadziły do ukrzyżowania Jezusa. Warto zwrócić uwagę na słowa zawarte w dwudziestym siódmym rozdziale Ewangelii Mateusza, gdzie czytamy, że Piłat wiedział, iż Jezusa wydano przez zazdrość. W Biblii często pojawia się także pojęcie Bożej zazdrości, co z kolei daje temu zjawisku inny wymiar. W dwudziestym rozdziale Księgi Wyjścia Bóg mówi: Nie składaj rzeźbie bóstw pokłonów, ani nie oddawaj czci, ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym. Dochodzę winy ojców na synach, do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie odrzucają, a okazuję łaskę tysięcznym pokoleniom tych, którzy mnie kochają i przestrzegają moich przykazań.
Te słowa oznaczają, że Boża zazdrość jest wyrazem Jego gorliwości o wierność swojego ludu, jest więc inna od ludzkiej zazdrości, która często bywa grzeszna i egoistyczna. Przechodząc do współczesnych realiów w kontekście zachowania apostołów, musimy zadać sobie pytanie, jak reagujemy, gdy widzimy kogoś spoza naszej wspólnoty czy z innego kościoła, kto czyni dobro w imię Boga? Czy może obawiamy się, że nasza pozycja jest zagrożona? Jezus wzywa nas do otwartości serca, do rozpoznawania Bożego działania we wszystkich ludziach, nie tylko w tych, którzy są jednymi z nas. Tak, zazdrość, którą odczuwali apostołowie, nie jest obca również nam. Często porównujemy się z innymi, zazdrościmy im talentów, osiągnięć czy łask. Ale Jezus pokazuje nam, że w Bożym Królestwie nie ma miejsca na grzech w postaci zazdrości. Każdy ma swoją unikalną rolę i każdy może przyczynić się do budowania tego królestwa. Jak mówi w czwartym rozdziale list do Efezjan, każdemu zaś spośród nas została dana łaska zgodnie z miarą ustaloną przez Chrystusa. Dlatego zamiast zazdrościć innym, powinniśmy cieszyć się z ich sukcesów i widzieć w nich dowód na to, że Boża łaska po prostu działa. Naszym zadaniem jest wspierać się nawzajem i współpracować, aby Boże Królestwo mogło wzrastać na ziemi. Otwórzmy nasze serca na działanie Boga, a także zaakceptujmy, że Bóg kocha wszystkich ludzi, niezależnie od ich pochodzenia czy kościelnej przynależności. Pamiętajmy słowa Jezusa. Kto nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Odrzućmy zazdrość i pragnienie wyłączności, a zamiast tego zjednoczmy się w miłości i służbie Bogu. W ten sposób razem możemy tworzyć prawdziwe świadectwo naszej wiary. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.